Możemy z ufnością patrzeć w przyszłość, idziemy bowiem słuszną drogą, posiadamy pewnych przyjaciół i wiernych sojuszników. Przewodzi nam nieśmiertelna idea socjalistyczna. Idziemy bowiem słuszną drogą, posiadamy pewnych przyjaciół i wiernych sojuszników. Przewodzi nam nieśmiertelna idea socjalizmu. Idziemy bowiem słuszną drogą. Posiadamy pewnych przyjaciół i wiernych sojuszników. Przewodzi nam nieśmiertelna idea socjalizmu. A przed nami większe cele, a przed nami nowy świat. Razem młodzi, czy. Eu się zamienia w glina, i myśl się zamienia w czyn. W nieśmiertelnej myśli siła w naszych sercach mocno tkwi. Do, do pracy, do pracy, do fabryk, do roli. Już to nowe się jutro wychuba powoli jest Jezu, jak poboli. powoli! Ej, Mody, niebieskie woda, ptaki to paki. Nie, nie, I niech robota zoda, woda, Co ta wolna woda, sobota i niedziela, i lany poniedziałek. I diabli wiedzą, co jeszcze. A przed nami te większe cele. A przed nami nowy